Super Barty, witamy Super Barty. Za skrzynki W G dorzuca węgla do serwerów. <laughs> Getsumpel, dobry wieczór.
Not how they should behave. My head gets so confused, hard to obey.
Też mam takie lagi, ale tylko na U dwa. No ja chyba na U jeden jestem. U jeden, no U jeden.
Solid blow. They'll jiggle their bells. Get in there.
No.
Give it to 'em proper.
Kurde, boję się wychylić, bo mierzy tam. Wykryłem go na długo, już się boję drugi raz. Prosisz się, prosisz, to prawda. Wątpię, abym kolejny strzał przeżył. Bez straty H P. <clears throat> W końcu trafi. Każdy w końcu trafia.
Solid blow.
No ale teraz źle stoi. Nie, no nie wytrzymam.
Aye, give it to 'em proper.
Jak on to przeżył? Dobra.
Cheers, geezer.
O!
We might as well be shooting pillows at 'em.
Nie spodziewałem się ciebie, panie Fosz. Ej, ten krzak da mu niewidzialność, tak mi się wydaje. No dobra, nie do końca.
Come on.
O Jezu. Wow, co to?
That's how you bloody do it.
A co to było? Czemu ja muszę sprawdzać najgorsze zakamarki? To jest tak niewdzięczna robota.
Coming.
Fosze, lodówki, jak pancery i wszystkie inne gówna. Jestem kontrolerem jakości. No dobra. Zaraz będę miał kontrolę do garażu. Ej, oni jadą. Oni jadą! Oni jadą! Kumple!
Give it to 'em proper.
Oni jadą, oni jadą. Gdzie oni dojadą?
You proper belted him.
Halo, halo. Dziękuję, dziękuję.
Nice. Have it, mate. That'll jingle their bells.
Dobrze, że jedziesz po niego. Mądry jesteś.
That's how you bloody do it.
To jest bardzo mądre zagranie. Bardzo mądrze. Bardzo mądrze.
Jingle their bells.
Bardzo mądrze to zrobiłeś, kumplu. Mega mądrze to zrobiłeś. Mega to było super rozsądne.
Nurse?
Właśnie zostawić mnie. Zawsze pamiętajcie, widzowie, olać Jocha. Joch jest zerowym zagrożeniem. Co ci zrobi Joch? Zostaw go, zostaw. Zostaw, zostaw, zostaw. Bardzo dobrze. Udes niebezpieczny. Jedźcie po Udesa. Ja bym zawsze Jocha zostawił, bo to jest smutny czołg. Bardzo ładnie.
Ile kosztują tacy aktorzy? <clears throat> To zależy. Aktor, który wyjeżdża frontem, jest tańszy. Aktor, który wyjeżdża bokiem, jest najdroższy, bo może dostać wysadzenie i podpałę. Także wiesz. Zależy, zależy jak, jaki typ aktora, tak? Ognisty Reno nie będzie, nie będzie tej oferty. Ile? Zależy, czy jednorazowa akcja, czy stały abonament przez cały miesiąc aktorów. Dużo zależy, no, na których tierach, na wysokich tierach więcej sobie liczą. Cena może wynosić od dziesiątek do tysięcy złotych tak naprawdę. No tutaj wszystko zależy od tego, jaki masz budżet. Ja musiałem bardzo ładnie zapłacić, żeby tak wyjeżdżali, to wiesz. <laughs> Ale tyłem jechał, więc nie najdroższy pakiet. Naj, najdroższy to byłby jakby bokiem jechał. To, to już najdroższy wtedy. To już nawet mnie nie stać na takie. <laughs> Licencja Premium Bot Plus. Tak jest. Moi drodzy, na ten moment mamy już dziewięćdziesiąt jeden ponad procent. Cztery ostatnie procenty. No, skończymy to. Jutro, pojutrze. Damy radę, wydaje mi się. Na dzisiaj to jednak będzie na tyle, bo chcę pozytywnym akcentem zakończyć, a nie ze smutkiem tutaj. Także